Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na komiksowy unboxing na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was, abyście zasubskrybowali kanał. Dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. A dzisiaj nadrabiam pewną komiksową serię, która kiedyś mnie interesowała, ale tak mówię, poczekam, aż będzie można gdzieś trafić okazyjnie, taniej, żeby po prostu nie żałować tego ewentualnie później zakupu. Oczywiście jestem ciekaw Waszej opinii, czy znacie tą historię, znacie tą serię. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, no i zasubskrybujcie kanał. Oczywiście, jeżeli Wam się spodoba, możecie ją polubić oraz udostępnić. A tymczasem może... No, jest dość ciężkie, nie wiem, czy te komiksy są takie ciężkie, czy tak dobrze zapakowane, ale może właśnie zaraz się dowiemy. Zajrzyjmy do środka, co też tam nam sprezentował ten sprzedawca, prawda? Także widzę, że pakowanie chyba jest takie dość solidne. Tu mi się troszkę upierdzieliło tej tekturki, ale damy radę. Otwieramy. Sporo papieru. Sporo papieru. A oprócz niego jest jeszcze oczywiście folia bąbelkowa. Część pewnie już z Was zaciera ręce, część z Was już się śmieje, myśląc, aha, już wiemy, co to jest, Jarek. My to już czytaliśmy, to jest stara historia. Stara, aczkolwiek niedawno ukazał się jej najnowszy tom. Więc będzie można śmiało być w moim wypadku na bieżąco z tym, co tutaj mamy. Także jeszcze tutaj musimy troszeczkę rozciąć. Tutaj folie bąbelkowe zawsze są na wagę złota, prawda? I mamy to, moi kochani. Tak, tak, część z Was już to widzi. Kurde, to jest naprawdę ciężkie. Headlooper. Także 4 tomy, które się ukazały na naszym rynku. Jak zawsze ta piękna faktura taka tej okładki, jeżeli chodzi o to, co wydaje Nonstop Comics. Ale mówię, Headlooper, tom pierwszy, który prezentuje się tak. Oczywiście image odpowiada. No mówię, zobaczymy, jestem bardzo ciekaw tej historii. Może mi się spodobać, czemu by nie, prawda? Oczywiście mamy, to jest tom drugi jak najbardziej. On jest troszeczkę cieńszy, mam wrażenie. Także może być fajnie, może być fajnie. Naprawdę jestem waszego zdania ciekaw, bo ja długo się mierzyłem z zamiarem kupienia tej serii i nie wiem, czy zrobiłem dobrze. Fajnie, gdybyście napisali tych trochę komentarzy i ocenili według was, jak się prezentuje właśnie Headlooper.
Także też taki troszeczkę zajawek dla Was, wy wiem, że to lubicie. Oraz tom czwarty, ten najnowszy, który jest właśnie nowością. W ogóle pytanie do Was, czy wiecie może, bo ja akurat się nie zagłębiałem z racji, że no mówię, biłem się z myślami odnośnie tej serii. Ile ma być tomów Headloopera? Czy czwarty to jest może kończący serię ostatni, czy będzie piąty, jak często to bywa? No mówię, dajcie mi znać. <clears throat> Będę Wam bardzo wtedy wdzięczny. Także tak się, moi kochani, prezentuje ten unboxing. Mówię, 4 tomy Headloopera lądują na mojej półce i czekają na lepszy czas, abym mógł go przeczytać. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Oczywiście widzimy się w kolejnych. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!